Cześć! Szukacie szybkiego w przygotowaniu przepisu na obiad? No to świetnie, zaraz Wam go pokażę. Potrzebnych jest naprawdę niewiele składników, bo tylko kiełbasa, czosnek, cebula, ser, śmietana. Podajemy to najlepiej z makaronem i wszystko gotowe. Zaczynamy od pokrojenia kiełbasy w kosteczkę. Również w kosteczkę kroimy cebulę, nie musi być koniecznie czerwona. Mając pokrojone te dwie rzeczy, możemy zacząć smażenie. Na pierwszy rzut idzie kiełbasa. Patelnia już rozgrzana, można wrzucać. Kiełbasa sama z siebie ma tłuszczyk, więc nie trzeba oliwy dolewać. Do lekko podsmażonej cebuli, kiełbasy dorzucam cebulę. Trochę przemieszajmy. Oraz możemy przepuścić przez praskę, czy zetrzeć na tarce z 3-4 ząbki czosnku. I wszystko smażymy przez jakieś 2-3 minuty. Kolejnym krokiem jest dołożenie śmietany. 18 mały kubeczek w zupełności wystarczy. Szybko rozmieszajmy. No i doprawmy. Sól, pieprz, z pół łyżeczki majeranku oraz tyle samo czerwonej papryki. Równie wszystko staramy się rozmieszać. Gdy już nam śmietana zaczyna się gotować, dorzucamy ser. Akurat mam 6 plasterków, więc je na elementy Poszarpię i tak dorzucę. Gotujemy do momentu, aż nam się pięknie rozpuści. Jak już mamy ser rozpuszczony, dorzucamy wcześniej ugotowany makaron. Mieszamy oraz dorzucamy pokrojoną pietruszkę. I danie mamy gotowe. Jeżeli podobał się przepis, zostaw łapkę w górę. Zaglądnij na mój kanał, zobacz inne filmiki. I do następnego. Na razie, hej.